Animowany spot. Napis Dostępność to podstawa. Narysowany mężczyzna, Piotr, siedzi przy komputerze. Po chwili przy stole z innymi ludźmi na tle lasu i gór. Trzymają szklanki, uśmiechają się. Nagle pojawia się wykrzyknik. Piotr spogląda na datę ważności na dowodzie osobistym. Zmartwiony pociera dłonią czoło. Później jedzie na wózku inwalidzkim. Na boisku wrzuca piłkę do kosza, robi zakupy w sklepie, wyprowadza w parku psa. Budynek z napisem Instytucja Użyteczności Publicznej. Mężczyzna ciągnie po schodach wózek z zasmuconym Piotrem. Przy głowie Piotra rośnie chmurka, w środku jego marzenia. Przed budynkiem miejsca parkingowe dla osób z niepełnosprawnościami, podjazd prowadzący do wejścia. W środku winda, na ścianach i drzwiach oznaczenia, informacje o umiejscowieniu toalet, wind, numery poszczególnych pięter, napisy w alfabecie Braille'a, kolorowe strzałki.
Poznajcie Piotra. Piotr jest programistą. Dużo czasu spędza w domu, skąd pracuje, ale uwielbia też spędzać czas na świeżym powietrzu, z przyjaciółmi i na podróżach. O nie! Piotrowi skończył się dowód osobisty. Co teraz? Za miesiąc wyjeżdża za granicę. Rozpoczyna nową pracę w Berlinie. Trzeba coś z tym zrobić. Piotr wie, że musi jak najszybciej wyrobić nowy dowód. Konieczna będzie wizyta w urzędzie. Piotr nie jest zadowolony. Każda wizyta w urzędzie to dla niego stres. Piotr porusza się na wózku, co nie jest dla niego problemem. Uwielbia być niezależny i na co dzień świetnie sobie radzi. Tym bardziej nie lubi prosić innych o pomoc, a w urzędach niestety często musi to robić. Piotr marzy o urzędach, w których jego wózek nie jest problemem, gdzie miejsca parkingowe są blisko wejścia, gdzie są podjazdy i windy i gdzie każdy czuje się równy. A cała przestrzeń jest tak zaplanowana, by nikt nie czuł się wykluczony i mógł spokojnie załatwić swoją sprawę. Czy wiesz, że osób z niepełnosprawnościami jest w Polsce prawie cztery miliony? Codziennie tysiące z nich odwiedzają urzędy i inne instytucje użyteczności publicznej. Naszym obowiązkiem jest zapewnienie im równego dostępu do informacji i urzędów. Od teraz Wielkopolski Urząd dostępny dla każdego.
Logotypy Samorządu Województwa Wielkopolskiego i Fundacji Mili Ludzie. Napis Wielkopolski Urząd Dostępny. Przedstawione treści wyrażają poglądy realizatora projektu i nie muszą odzwierciedlać oficjalnego stanowiska Samorządu Województwa Wielkopolskiego.